Cześć wszystkim, ja jestem Jurasz Joker, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będziemy znowu zgadywać zagadki. 22 zagadki, które zgrzeją twój mózg do czerwoności. Słuchajcie, ja w poprzednim odcinku mówiłem, że w wakacje zamierzam robić więcej typ moich odcinków, żebyście mieli co oglądać przez te wspaniałe wakacje, w którym każdy będzie mógł robić co chce, chodzić po górach, kąpać się w morzu i tak dalej, i tak dalej. I właśnie to jest jeden z tych odcinków, które zamierzam właśnie w tym czasie nagrać. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. A tymczasem bez zbędnego przedłużania zaczynamy jechać z tym koksem.
Edward i Staszek są najlepszymi przyjaciółmi. Edward mieszka ze swoją żoną Anią, a Staszek mieszka sam. Czy potrafisz rozpoznać dom Staszka?
Dobra. Pierwsze pytanie, gdzie jest ten dom Staszka? Tylko który to z nich to był Staszek?
Najlepszymi przyjaciółmi. Edward mieszka ze swoją żoną Anią, a Staszek mieszka sam.
A to ten z żółtą koszulką, dobra. Dobra, i pytanie, który dom to jest tego po prawej? Bo tamten powiedział, że ten drugi, ten nie Staszek, to on mieszka z żoną. To znaczy, że tutaj powinno być podwójne ucy? Więc zakładam, że tutaj jest dom, znaczy tutaj jest ten dom tego Staszka, ponieważ ten drugi, który mieszka z żoną, to używa piekarnika oraz tego, no używa dwóch piekarników naraz, żeby, nie wiem, podgrzać jedzenie dla dwóch osób, więc podejrzewam, że tutaj jest dom tego Staszka, po prawej stronie. A zobaczmy, jaka jest poprawna odpowiedź.
Na lodówce w kuchni domu po prawej widać liścik
A zaraz, chwileczkę. O ja pierdolę. A z drugiej strony były tutaj dwa piekarniki, więc teoretycznie powinno być tam.
Na lodówce w kuchni domu po prawej widać liścik miłosny, dlatego Staszek mieszka w domu po lewej. Edward jest wściekły, ponieważ Ania
Znaczy jestem wściekły dlatego, iż on zrobi takie coś, że nie dało się zgadnąć, gdzie tutaj jest.
posprzątała jego biuro bez pozwolenia. Czy potrafisz zauważyć 5 zmian?
Dobra, no i teraz, że 5 zmian znaleźć. Po pierwsze tutaj zegarek pokazuje dwie różne godziny, to jest jeden.
Tutaj jest karteczka, a tutaj jej nie ma. Krzesło jest obrócone w dwie różne strony świata. Jeden ołówek zniknął, to już 4. I jeszcze nie ma to jednego kółka, więc w sumie 5. Ale tym razem uda się. Bo chyba nic nie pominąłem do żadnego tego typu.
Oto one.
No, mówiłem, ale jestem dobry.
Wielu sąsiadów pojawia się na wyprzedaży garażowej, którą urządza Edward. Pomiędzy nimi jest robot. Zgadniesz, kto to taki?
Robert. Jeszcze raz muszę.
Pomiędzy nimi jest robot. Zgadniesz, kto to taki?
A ty...
Wielu sąsiadów pojawia się na wyprzedaży garażowej, którą urządza Edward. Pomiędzy nimi jest robot. Zgadniesz,
A robot, myślałem, że Robert.
kto to taki?
No to od razu mówię, że ten typ tutaj, ponieważ ma tutaj coś takiego, jakieś, no takie coś, dzięki któremu można nakręcać tutaj i właśnie zabawka działa, więc na bank ten gościu jest robotem. Nikt z nich inny nie wygląda podejrzanie.
To ten pan.
Nie wiedziałem.
Staszek wpada do części restauracyjnej w centrum handlowym i znajduje dwie podobne piekarnie. Czy potrafisz dostrzec 5 różnic między
Oh my god, ja bym takie zjadłbym takie pączki. Wyglądają tak przepysznie. Ale może później zjem na mieście. Ale ogólnie, no to gdzie są jakieś różnice? Pomyślmy. Tutaj jest, tutaj jest. I tu widzę, że tutaj nie brakuje jednego pączka. Czy to jest jakiś ten, czy jest to jakieś ciastko, nie wiem w sumie. Tutaj jest niebieskie, a tutaj jest żółte. Dalej. Gdzie tutaj są jeszcze jakieś różnice? Tutaj jest ciastko, znaczy tutaj jest ciastko, a tutaj nie ma. To jest 3. Tutaj jest czarne 2, a tutaj jest jeden ten. Dobra, w sumie 1, 2, 3, 4.
nimi?
No to tutaj 4. I jeszcze piąty gdzieś tutaj musi być. Tylko gdzie tutaj jest jakiś piąty? Ja tutaj nie widzę żadnego piątego. Może tutaj niech się...
A tutaj już widzę. Tutaj właśnie wcześniej tutaj była roślinka, to jest roślinka, tutaj jej nie ma. Zdążyłem.
Oto i one.
Czekać, to sprawdzić, czy na bank tutaj.
To i one.
Dobra, to ciastko się zgadza, roślinka się zgadza, tutaj też się zgadza. No to wszystko znowu zrobiłem, ale jestem świetny.
A te burgerownie? Czy potrafisz znaleźć między nimi 10 różnic?
10 różnic, Matko Boska. Opanujcie się. No dobra, tutaj jest zielony, tutaj jest niebieskie. Na start już. Tutaj są kurczaki, tutaj ich nie ma. Czy gdzieś tutaj są? Tutaj jest niebieskie krzesło, tutaj jest fioletowe. Tutaj nie ma napoju, tutaj jest. Czyli w sumie 1, 2, 3, 4. Już to znalazłem. Tutaj jest kanapka, tutaj jej nie ma, czyli 5. Tutaj ma czerwony, a tutaj jest niebieski, czyli 6. Tutaj są niebieskie, a tutaj czerwone 7. Tutaj jest tutaj śliwka, tutaj nie ma, czyli 8. To jest normalnie, to jest do góry nogami 9. I jeszcze gdzieś tutaj musi być 10, tylko gdzie tutaj jest? Nie widzę tutaj żadnego 10. Może się pojawi. Nie widzę żadnego 10. Znalazłem 9, a nie ma 10.
Proszę bardzo.
Dobra, więc tak, tutaj są te, tak, tak, tak. A to też się liczyło jako takie? Myślałem, że chodzi tutaj o takie. To jest jakieś normalnie oszustwo. Tutaj widzę, że tutaj właśnie jest. Myślałem, że tutaj na tego miejscu, że to i to się liczy jako jeden. Ale kłamcy.
Czy w tym menu potrafisz znaleźć błąd?
Pomarańczowe, arbuz, mango, śmietanka, wiśnie, tuńczyk. No to nie to, jeśli chodzi, nie wiem o jaki rodzaj błędu tutaj ma być, że niby źle zostało tutaj napisany tytuł tego, czy tutaj chodzi o tego tuńczyka, który nie jest lodem.
Więc ja stawiam, że tutaj chodzi o tego tuńczyka, że tutaj są same lody, a ten tuńczyk nie ma, o ile dobrze mi wiadomo, lodów o smaku tuńczyka. A może jest?
Tuńczyk to nie lody. A menu tej kawiarni, widzisz tu jakieś błędy?
Czyli jednak nie. Ja nie znam się za bardzo na kawach, no ale espresso, americano, latte, cappuccino, espresso z bitą śmietaną, macha, nie wiem, macha. Darmowe dodatki, karmel, czekolada, mleko. No się nie za bardzo nie znam na rodzajach kawy, więc niestety tutaj nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Może czegoś się nauczę.
Darmowe dodatki mają obok ceny.
A czy to jest takie ważne?
Staszek pracuje w agencji, która prowadzi supertajne śledztwa. Szukają ludzi z supermocami na całej planecie. Pewnego dnia ktoś włamał się do ich korporacyjnego systemu, w którym przechowywane były wszystkie dane. Staszek znajduje trzech podejrzanych, którzy mogliby zrobić coś takiego i przesłuchuje ich. Zadaje im tylko jedno pytanie. Czego udało ci się dowiedzieć, kiedy ukradłeś dane? Bolek odpowiada: nie popełniłem takiego przestępstwa od 15 lat. Nie chcę wracać do więzienia. Anna mówi: zamierzałam ukraść twoje dane, ale zmieniłam zdanie. Nie miałeś żadnych cennych informacji. Nikt nie uwierzy w superbohaterów. A Olaf odpowiada: gdybym popełnił takie przestępstwo, zatarłbym wszystkie ślady. Kto kłamie?
Podejrzewam właśnie, że ten typ może być ten. Bo powiedział, że gdyby to był on, to by zatarł wszystko. Chociaż mnie z drugiej strony. Bo skoro oni się dowiedzieli, że coś jest nie tak, no to znaczy, że chyba o ten złodziej pozostawił jakieś ślady. Ten gość mówi, że od 15 lat nic nie zrobił złego, a tutaj mówi, że chciała ukraść swoje dane, ale zmieniła zdanie. Nie było tam żadnych cennych informacji. Chociaż w sumie z drugiej strony, skoro ona chciała ukraść, a ostatecznie zmieniła zdanie, to skąd ona tam wie, że nie było tam żadnych informacji cennych? Więc chyba stawiam na to typiarę. Ale tak ostatecznie jest?
Anna nie mogła poznać tych informacji bez włamania się do systemu.
No właśnie. Ja jestem dobry.
Staszek ogląda pokaz mody.
Dobra, pasa.
Otrzymał wskazówkę, że jedna z modelek może być robotem. Czy potrafisz zgadnąć, która?
Dobra. Kolejny tak, że ktoś jest robotem. Przyjrzyjmy się uważnie tutaj tym osobom. I na pierwszy rzut oka tutaj nie widzę niczego podejrzanego. To chociaż sobie z drugiej strony, a nie wiem, czy to jest część okularów, czy coś, ale tutaj widzę jakieś białe tutaj takie, nie wiem, czy to się zalicza, że może tam jest, nie ma, jest tylko ta włos, to są tylko peruka, a że jest coś, tam jest jakaś biało-metaliczna część. A już widzę tutaj, zauważyłem tutaj taki mały, mikroskopijny, ledwo do zauważenia tutaj na jej szyi, tutaj jest jakiś, nie wiem, chip. Więc tutaj ta tutaj jest robotem.
Druga kobieta ma na szyi wyjście USB. Robotyczna modelka Nina jest bardzo sławna. Nikt nie wie, że nie jest człowiekiem. Staszek zaprasza ją do swojego biura. Nina wyznaje, przybyłam z innej planety, by badać ludzkie zachowania. Niestety ktoś nagrał ich rozmowę i opublikował ją w internecie. W biurze były wówczas oprócz nich tylko trzy osoby. Staszek ich odpytuje. Robert, sprzątacz, mówi, odkurzałem na piątym piętrze i nic nie słyszałem. Maja, kierowniczka, mówi, jestem wielką fanką Niny, mimo że nie jest człowiekiem. Nigdy bym jej tak nie wystawiła. A strażnik Bolek wyznaje, nie słyszałem waszej rozmowy, bo oglądałem mecz piłki nożnej w słuchawkach. Kto kłamie?
No zaraz, zaraz. Tutaj właśnie gościu mówi, że na piątym piętrze. A ile tam jest pięter tego? Tutaj jest 4 piętra, więc nie mógł być na piątym piętrze, ponieważ ono nie istnieje tutaj właśnie w tym budynku, więc ten typ sprzątacz, on tam pozamiata podłogę, wszystkie te dowody, chociaż nie, jednak nie wszystkie.
Strażnik Bolek wyznaje, nie
Zaraz ze swojej mapy może iść do więzienia.
Robert. Biuro mieści się w czteropiętrowym budynku.
No właśnie.
Nina zaprasza Staszka na kolację. Mieszka w dużym, okrągłym domu i ma pokojówkę, lokaja i ogrodniczkę. Nina idzie do swojego pokoju, by się przebrać.
Ale zaraz, zaraz. Skoro ona jest robotem, no to chyba nie potrzebuje jeść i pić.
Nagle Staszek słyszy jej krzyk i biegnie do niej. O nie, ktoś włamał się do mojego sejfu i ukradł mój diamentowy naszyjnik. Staszek przesłuchuje personel. Lokaj mówi, że porządkował bibliotekę. Pokojówka twierdzi, że odkurzała kąty, a ogrodniczka mówi, że podlewała róże. Kto kłamie?
Zaraz, zaraz. Tutaj podejrzewam ją, ponieważ tam mówi, że odkurzała kąty, ale chyba to powiedziała, że tamta, że jej dom jest okrągły, czy jakaś kula? Poczekajcie, muszę tutaj cofnąć.
Nina zaprasza Staszka na kolację. Mieszka w dużym, okrągłym domu i ma...
W dużym, okrągłym domu. Jest to chyba, jeśli coś jest okrągłe, to nie ma kątów.
Więc ta tutaj ona tutaj się włamała do tego sejfu.
Pokojówka. Mówi, że odkurzała kąty, ale Nina mieszka w okrągłym domu. Staszek zaprasza Ninę do eleganckiej restauracji, aby obalić plotki, że dziewczyna jest robotem. Czy zauważysz jakieś
No właśnie. Właśnie o tym mówię, że właśnie skoro ona jest robotem, to chyba nie musi jeść i pić.
błędy w tym menu?
Czy widzisz jakieś błędy w tym zmianie? No dobra. Wiśnie, ananas, mięso, ale to jest granat, więc tutaj ten tutaj jest z pomyłką jakąś. I chyba to jeden tutaj chodzi o ten błąd. Chyba nie ma tu żadnych więcej błędów. I nie widzę.
Pomylili granat z mięsem. Kelner przynosi zamówienie. Staszek odchodzi od stolika, aby umyć ręce i wraca po 2 minutach. Czy możesz zauważyć 5 zmian?
No to teraz widzę, że już tutaj filiżanka tutaj wcześniej była, a już nie, już jej nie ma. Tutaj jest jakaś, w sumie nie wiem co to jest, jakaś japońska ta, a tutaj potem już jest, w sumie nie, to wcześniej była tutaj jakimś ze smokiem. Swoją drogą chyba oni są w jakiejś chińskiej restauracji. Ciekawe. A tutaj potem już ich nie ma, już jest takie japońskie te. No to są już dwa. Trzeci tutaj właśnie nie ma, znaczy było wcześniej to tak takie, nie wiem jak to się nazywa, takie lampiony? Tak, już chyba odpowiedziałem na to pytanie. A tutaj już jej nie ma. Czy gdzieś jeszcze jest? Chyba na pewno gdzieś jest, ale gdzie? Tutaj ten czajnik jest w jedną stronę, a tutaj jest w drugą stronę. Gdzie tutaj jest jeszcze te? A tutaj jeszcze nie ma tego. Drugi raz nie da się nabrać na to samo, że właśnie za jedno zaliczało się do dwóch. Więc to są te 5 błędów.
Oto i one.
No i znowu mam dobrą passę i nie.
Nina potyka się i upada na podłogę. Teraz musi jak najszybciej wymienić uszkodzony fragment w ręce. Staszek zabiera ją do tajnego laboratorium. Aby otworzyć drzwi, muszą wprowadzić
Tajnego laboratorium. Fajnie.
trzycyfrowy kod. Mężczyzna zaczyna szukać podpowiedzi i zauważa kilka wskazówek napisanych na ścianie, ale ostatnia cyfra jest wymazana. Czy możesz pomóc im złamać hasło?
Zaraz. Tu mamy 9, a tutaj mamy 1. To z takimi trzema tymi, a tutaj z jednym takim.
Zastanówmy się. Skoro tutaj 3 takie to są 9, a tutaj 1. W sumie nie wiem, czy chodzi o to, że właśnie, że to taki jeden tutaj, jeden tutaj to jest 1, a nie wiem, czy chodzi o to, że tutaj są 3 takie i 3 takie. Czy znaczy, że tutaj podzieli 3 razy 2, czy 3 razy 3? Nie wiem. Skoro jeden taki, 3 takie, czyli... Nie wiem, czy będzie tutaj 5, ale nie jestem pewien. Czy chodzi tutaj o 5, czy 4, czy o 3?
Cyfry wskazują punkty przecięcia linii.
A, no tak, przecież no 4 będzie.
Ostatnią cyfrą jest więc 4.
Ja piernicz.
Otwierają drzwi i wchodzą do przestronnego korytarza. Notatka na ścianie mówi: laboratorium jest za fioletowymi drzwiami. Czy możesz im pomóc znaleźć fioletowe drzwi?
Tutaj to są to fioletowe, to już mogę na start zrobić, ponieważ po niebieski i czerwony to jest połączenie tych dwóch kolorów to jest razem fioletowy. Więc znaczy, że tutaj te dwa to są fałszywe. Tak przynajmniej uważam. Bo tutaj jestem tutaj fioletowym, bo różowym to tylko tutaj na tych drzwiach, a tutaj mówi, że fioletowe drzwi. A mówi, że tam tutaj to jest chyba prawdziwa odpowiedź.
Pierwsze drzwi są drewniane, ale mają napis i strzałkę wskazującą, że fioletowe drzwi znajdują się po prawej stronie.
No.
Drugie drzwi są pomalowane na niebiesko i czerwono, więc nie pasują. Ale
Jak to nie pasuje? Przecież to połączenie niebieskiego i czerwonego razem kolorów to jest fioletowy.
przyjrzyjmy się bliżej trzecim drzwiom. Pod warstwą żółtej farby znajduje się kolor fioletowy. Nina i Staszek powinni więc wybrać
Jakie to jest oszustwo? Więc to jest tylko dlatego, że jest tutaj poplamione, no to znaczy, że tutaj jest ten?
te drzwi.
Tylko przykładowo jej nazywanie krowy koniem nie czyni z jej konia, to jest po prostu krowa.
Nina organizuje imprezę w swoim domu i zaprasza Staszka.
Jakie to jest oszustwo?
Po przybyciu Staszek otrzymuje anonimową wiadomość, że wśród gości jest wilkołak. Czy możesz znaleźć tę osobę?
Wilkołak, wilkołak, wilkołak. Raczej to ona nie jest wilkołakiem, tylko ten typ ma brodę, więc nie jest, a tutaj ta tutaj ma jakieś dziwne oczy, więc podejrzewam, że to jest wilkołak.
Pierwsza dama ma bardzo długie paznokcie, a facet ma gęstą brodę. Ale to niczego nie dowodzi. Spójrzmy jednak na drugą kobietę. Próbuje ukryć swoje żółte, wilcze oczy pod fantazyjnymi okularami przeciwsłonecznymi. W kuchni Staszek
Chociaż chyba tam właśnie chyba była noc. Czy był dzień? Chyba był dzień.
widzi trzech kucharzy przygotowujących pyszne posiłki. Jeden z nich jest przestępcą. Czy zgadniesz kto?
Zobaczmy. Tutaj ma... A tutaj chyba ona jest przestępcą, bo tutaj ma tutaj butelkę zbitą, to może kogoś zranić. No, ale ewentualnie może po prostu jej się wylało ten, ale jeśli mam już zgadywać, to właśnie ta tutaj jest killerem. Czy killerką, chyba bardziej profesjonalnie się tak mówi.
To ta kobieta. Dodaje kawałki szkła do przygotowywanej potrawy.
To jest kawałki szkła, a myślałem, chodzi tylko o zbitą butelkę.
Staszek wzywa policję, która aresztuje szefową kuchni. Ona wyznaje, że jeden z gości, Jan, przekupił ją i poprosił o włożenie szkła do talerza Staszka. Ale na przyjęciu były tylko trzy osoby o tym imieniu. Policjant zadaje im tylko
Tylko trzy osoby mające to same imię, które są na jednym weselu.
jedno pytanie. Skąd znasz Staszka? Pierwszy Jan odpowiada, jestem miliarderem, nie biorę udziału w przesłuchaniach bez adwokata. Drugi Jan mówi, przyszedłem tu tylko dlatego, żeby zobaczyć się z Niną, bo jestem w niej zakochany. Nigdy wcześniej nie widziałem Staszka. A trzeci Jan twierdzi, Staszek i ja chodziliśmy do tego samego liceum. Nie widziałem go od wielu lat, ale dzisiaj spotkaliśmy się przypadkiem. Kto kłamie?
A skąd on wie, że chodzi o tego samego Staszka? To jest moim zdaniem chyba jedyna... Chociaż to ten gościu ma głuchi, ma na... Jestem... Chociaż nie wiem, czy to jest w jakiś sposób ważne. Ale ten bardziej ten typ wygląda na podejrzanego. Skąd wie, że chodzi o tego Staszka, którego tego.
Pierwszy Jan. Ma na sobie podróbkę swetra firmy Gucci. Raczej nie jest miliarderem.
No co jest? Ja nie znam się na żadnym Gucci.
Następnego
Ja nie wiem w ogóle, co to jest Gucci.
dnia Staszek budzi się w zakurzonej piwnicy. Przerażający głos mówi, że mężczyzna może przejść przez jedne z tych trojga drzwi, jednak za pierwszymi znajduje się zbiornik z krokodylami. Za drugimi drzwiami kryją się dżungle pełne dzikich zwierząt, a za trzecimi znajduje się gigantyczny płetwal błękitny, który z łatwością połknie dorosłego człowieka. Które drzwi są mniej więcej bezpieczne?
No tutaj ten, bo wieloryby chyba nie są niebezpieczne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wolę iść tędy, niżeli przez krokodyla oraz jakieś dzikie zwierzęta.
Swoją drogą, jak może być tutaj ocean w tym pomieszczeniu?
Staszek powinien wybrać trzecie drzwi. Wieloryb nie może przetrwać bez wody, dlatego nie stanowi zagrożenia.
Poza tym wieloryb nie jest niebezpieczny.
Staszek wraca do swojego biura i dowiaduje się, że ktoś ukradł z laboratorium najdroższy kostium superbohatera. Tylko trzy osoby wiedziały o tym przedmiocie i miały klucz do biura. Maja, Bolek i Róża. Staszek wypytuje wszystkich. Maja mówi, wczoraj źle się czułam, więc poszłam wcześniej do domu. Bolek mówi, zamknąłem biuro o 22 i zabrałem ze sobą klucz. Róża mówi, po południu przeprowadziłam testy techniczne kombinezonu, potem go zamknęłam i wyszłam. Kto ukradł kostium?
Nie wiem do końca, kto mógłby, więc zobaczmy pewną odpowiedź.
Maja. Pod ubraniem ma na sobie kostium superbohatera.
A skąd mogłem wiedzieć, że to jest kostium superbohatera? Równie dobrze mogłaś w taki sposób ubrać. Że może miała tutaj pod tym fioletową koszulkę. Swoją drogą fioletowy to jest fajny kolor. I miała tutaj, nie wiem, coś ze złota, co miało przypominać złoto, jak jakiś naszyjnik, coś. Nie dobrze, że ona ukradła.
Staszek proponuje Mai układ. Jeśli napiszę na kartce papieru, jaka jest twoja dokładna waga, oddasz mi kostium. Maja zgadza się i daje Staszkowi kartkę papieru i długopis. Za chwilę zwraca kostium. Jak Staszkowi się to udało?
Nie wiem.
Dosłownie zrobił to, co powiedział. Napisał na kartce frazę, jaka jest twoja dokładna waga. Staszek musi znaleźć nowych
Nie, ja nie rozumiem, o co dokładnie chodzi w tym zdaniu. Jaka jest twoja dokładna waga? Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, o co w tym chodzi. To jest głupie. Jedziemy dalej.
inwestorów dla swojej agencji. Dlatego spotyka się z trzema osobami, a każda z nich proponuje mu umowę. Magda mówi, kiedy byłam mała, miałam wyjątkowe supermoce, ale ich nie rozwinęłam. Teraz jestem stara i bogata i chcę zainwestować w twoje laboratorium, aby pomóc ludziom takim jak ja. Eleonora twierdzi, moi rodzice zostawili mi miliardy dolarów. Chcę inwestować w postępowe projekty. Alfred odpowiada, słuchaj, mogę pomóc ci rozwinąć twoją agencję, ale chcę mieć pakiet kontrolny i zatrudniać własnych pracowników. Jeden z nich jest kłamcą. Możesz zgadnąć kto?
Kiedy byłem mała, miałam wyjątkowe supermoce. A ty te tatuaże, czy to się zaliczają do tych supermocy? Moim zdaniem chyba ta babka kłamie, ta starsza. Coś mi się wydaje, że nie wolno jej ufać.
Przyjrzyj się bliżej ręce Magdy. Jest robotem, dlatego jej
No to jest robot, kolejny. Skąd mogę wiedzieć, że to jest robot? Czy ona miała jakieś supermoce? Drogą mam tutaj właśnie odstające palce tutaj, więc... Co prawda, nie wiem, czy to było wcześniej widoczne. Nie, nie było wcześniej tutaj widoczne, było ukryte za tutaj, więc nie dało się w żaden sposób tego zobaczyć. No tak czy siak właśnie dziękuję wam za dzisiejszy odcinek, to już jest koniec. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, aby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków, w szczególności, że w te wakacje będzie ich dosyć sporo. Oraz dziękuję wam wszystkim, pa!